No proszę, kto tu się obudził?
Idź do diabła.
Kulturka, panie Shelby. Jutro czeka cię egzekucja na szubienicy.
Co? Jakim prawem?
Zabiłeś 12 policjantów i Wolfganga Lincolna. Nieciekawa sytuacja, panie Shelby.
To była samoobrona. Nikogo bym nie zabił z własnej woli.
Tak, tak, uważaj, bo uwierzę.
Po prostu świetnie. Shelby, już czas. Idziemy. Ruchy.
Take a walk to the edge of town and go across the tracks, where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks, where secrets lie in the border fires and the humming wires. Hey man, you're never coming back. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.
Co jest, kurwa? Dawaj tą broń.
Tommy, spadamy!
Co wyście narobili?
Nie pozwolimy ci zginąć.
Wskakuj, Tommy.
Głowa nisko, Tommy.
Chyba wam odbiło do reszty.
Naprawdę myślałeś, że pozwolimy ci zawisnąć?
Dawajcie, wskakujemy do pociągu.
Odbiło wam.
Tutaj powinniśmy ich zgubić. Tommy, ty łamago.
Zamknij się.
Will you lay me down? Will you lay me down? Will you lay me down inside heaven's walls, where every song is a setting sun? Will you take my hand? Will you take my hand? Will you take my hand to the water's edge, where every sin has been washed away?
But I can't run if I can't walk, and I won't love if I can't stop. Every minute the pressure drops from your first breath to your heart stops. Will you let them pass? Will you let them pass? Will you let them pass across this killing floor?
Udało się. Zgubiliśmy ich.
Nie byłem przekonany, że ta akcja się uda.
Myślałem, że będzie ciężej.
Dlaczego to zrobiliście?
Peaky Blinders bez ciebie jest jak dziwka bez wielkich cycków.
Dzięki, panowie.
Chodźmy do środka.
Co to za burdel?
To nasza tymczasowa kryjówka, aż sprawy się nie uspokoją. To nie koniec problemów, Tommy.
Peaky Blinders są poszukiwani w całym mieście po śmierci 12 policjantów. Musieliśmy spieprzyć właśnie do tego miejsca. To nasz nowy dom. Policja zrobiła wjazd na naszą fabrykę. Zginęło 4 naszych ludzi. Jesteśmy osłabieni jak nigdy wcześniej. Niewielu z nas zostało. Potrzebujemy czasu, aby się odbudować.
Kto zginął?
Joseph, Harry, Susan i James.
Cholera. To byli dobrzy ludzie.
To jeszcze nie koniec. Bill Kimber przejął cały biznes Wolfganga po jego śmierci. Najechał na fabrykę ropy naftowej i ją przejął. Jest silniejszy od nas, a nadal chce nas zabić.
Billy Kimber to zdrajca, parszywy śmieć. Mogłem się domyślić, że będzie chciał nas wykiwać.
Tommy, co my mamy teraz robić? Gdy cię nie ma, sprawy zawsze się pieprzą. Musimy to jakoś naprawić.
Nie mam pojęcia. Dajcie mi pomyśleć.
Ktoś przyjechał.
Tommy, ty żyjesz!
Tak. Twoi bracia i wuj wykonali świetną akcję.
Tak się cieszę, że żyjesz. Myślałam, że cię więcej nie zobaczę.
Też tak myślałem, siostro.
Tommy, przez ten tydzień, gdy cię nie było, zarządzałam spółką Shelby Company Limited. Policja siedziała nam na karku, więc przeniosłam dostawę alkoholu do Newport, jedno z niewielu miast w pobliżu, które zgodziło się na kupno naszego alkoholu. Nasze akcje na rynku spadły o 68%. Nasza spółka jest na skraju bankructwa. Musimy znaleźć jakieś wyjście.
Cholera. Dziękuję ci, Ada. Robiłaś, co mogłaś. Doceniam to. Pozwólcie, że odpocznę i pomyślę, co dalej. Arthur, udaj się z Aidą do Cheswell. W tym mieście jest duże zapotrzebowanie na alkohol. Popytaj w kilku barach, z pewnością zechcą kupić nasz bimber. Ja jadę do Newport, załatwić interesy.
W porządku, Tommy. Ale uważaj na siebie. Policja cały czas nas szuka.
Ty też, bracie.
A co ze mną?
Ty zostajesz i pilnujesz kryjówki z Williamem i naszymi ludźmi.
Dlaczego? Ty chcesz załatwiać interesy, a nie siedzieć na dupie.
Wiem, a ktoś się musi zająć domem. Gdy mnie nie ma, ty tu rządzisz.
Dobra, Tommy.
Uważajcie na siebie.
If you are the dealer, I'm out of the game. If you are the healer, means I'm broken and lame. If thine is the glory, then mine must be the shame. You want it darker. We kill the flame. Magnified, sanctified be thy holy name. Vilified, crucified in the human frame. A million candles burning for the help that never came. You want it darker.
Hey, nay, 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 nay. I'm ready, my lord.
Chciałem porozmawiać o interesach z właścicielem baru. Gdzie go znajdę? Jest na górze, na balkonie. Dziękuję. Witam, jestem Thomas Shelby. Mam dla pana interesującą ofertę handlową.
Dzień dobry, Winchester Moses. Miło pana poznać. Co ma pan dla mnie? Ach, może usiądźmy. Proszę za mną. Słucham, panie Shelby.
Chciałbym zaproponować kupno mojego bimbru, produkowany z naszego czystego zboża kukurydzy, najwyższej jakości zacier, chwalony przez wielu klientów, produkowany przez moją spółkę Shelby Company Limited.
Proszę mówić dalej.
Proponuję 15 butelek na tydzień.
Brzmi zachęcająco, ale porozmawiajmy o cenie takiej jednej dostawy. Ile pan proponuje?
1400 funtów.
Och, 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 to stanowczo za dużo. Zachęcił mnie pan bimbrem, ale cena jest zbyt wysoka.
A za ile by pan kupił?
800.
Zatem proponuję panu 1100.
900.
1000. Moja ostateczna oferta.
No, no, panie Shelby, umie się pan targować. Normalnie bym odpuścił, ale potrzebuję dobrej jakości bimbru na teraz.
Interesy z panem to przyjemność, panie Moses. Niech pan oczekuje umowy, którą wyślę na pocztę.
Dobrze, panie Shelby.
Żegnam, panie Moses.
Tomasz Shelby.
Znamy się, panie...
Jestem Francis Ramsey. Nie spodziewałem się, że pana tutaj zobaczę po pana ostatnich wybrykach.
Kim pan jest?
Jestem doradcą burmistrza Birminghama Henry'ego Bohatera i posłem Birmingham.
Witam, panie Ramsey. Czego pan ode mnie chce?
Mógłbym w tej chwili pana zatrzymać i wydać miastu Birmingham, gdzie pan aktualnie przybywa.
Ale pan tego nie zrobi.
Słuszna uwaga, póki co mi się przydasz.
Czego pan chce?
Jeśli spełni pan kilka moich zachcianek, oczyszczę pana z zarzutów i znów będzie pan wolny.
W takim razie zamieniam się w słuch.
Przejdźmy do rzeczy. Organizacja pod nazwą Samedi spiskuje przeciwko rządowi Birmingham. Chce obalić burmistrza. Przekupuje sędziów, posłów, polityków, aby działali przeciwko prawu i burmistrzowi. Powiem ci wprost. Ma zdobyć zaufanie lidera tej organizacji, wkraść się w jej szeregi i zniszczyć ją od środka.
Za kogo ty mnie masz? Nie będę bawić się w politykę. Żegnam.
Jeszcze się zobaczymy. Do zobaczenia, Shelby.
To ja, Tommy. Arthur, cholera. Pewien człowiek w Newport mnie rozpoznał.
Jaki człowiek?
Doradca burmistrza i poseł Birmingham.
Co? Załatwiłeś go?
Co? Nie, Arthur. Gdybym go zabił, zdałby na nas natychmiastowy wyrok śmierci.
To co on od ciebie chciał?
Żebym załatwił dla niego jakieś polityczne brudy, ale nie zgodziłem się.
I dobrze. Jeszcze tego brakowało, żebyśmy się w politykę mieszali.
Jak poszło w Cheswell?
Wszystko dobrze. Dwa puby zgodziły się na kupno naszego bimbru.
John, co ci się stało?
No, Moja sprzeczka z Williamem.
Czy was jebło już wszystkich?
No co, zaczął mnie wyzywać od głupich psów.
Mimo że ma rację.
Coś ty powiedział?
Spokojnie, John. Chcesz mieć drugie oko podbite?